Witajcie, kochani. Kam-An na weekend dotarł dzisiaj do Krakowa. Zmierzamy bulwarami nad Wisłą w kierunku Smoka Wawelskiego. Tam jest diabelski młyn, a tam jest pomnik psa Dżoka, który przez rok czasu czekał na swojego pana na rondzie Grunwaldzkim, bo ten pan tam zmarł. Patrzcie, jak on się prezentuje, jaki on jest potężny. No, Wawel to jest jednak król wśród zamków. Patrzcie, już się wyłania smok. Już go widać. Jak on tu majestatycznie stoi pod tym zamkiem. Ale on jest fajny. A tam z tyłu, pod zamkiem, jest jego mieszkanko. Widzicie tą jaskinię? Włączamy oświetlenie. O. I tu jest grota. No i co, jest zamknięta? Nie wyjdziemy? Weź się uda przez kratę zobaczyć. No, nic nie zobaczymy. A bez światła? A bez światła widzimy tylko ciemność. Także, kochani, dziękujemy, że byliście z nami na spacerze do Smoka Wawelskiego i liczymy na jakieś zostawienie znaku po sobie i zapraszamy na kolejne nasze wyprawy. Trzymajcie się cieplutko, Kam-An na weekend. Pa!